Trzy polskie singlistki walczyły o ćwierćfinał turnieju W S G Open dwa tysiące dziewiętnaście. Jedna tę walkę wygrała. Bez zaskoczenia można powiedzieć na to, co ostatnie tygodnie przynosiły. Tą zawodniczką jest Maja Chwalińska, ale zanim powiemy sobie o tym, w jakich okolicznościach to się wydarzyło, no przybliżę wam to, co działo się dzisiaj od tych godzin porannych na kortach warszawskiej Legii. No, rozpoczęło się od małych zawirowań, jeżeli chodzi o plan gier, bo miały tenisistki rozpocząć o dziesiątej, rozpoczęły o jedenastej, a niektóre nawet o jedenastej trzydzieści. To wszystko spowodowane no, złą pogodą, która po prostu tutaj krążyła nad stolicą Polski w godzinach nocnych. No ale jak już zaczęły, to od razu pojawiły się polskie akcenty. Pierwszym z nich niestety nie byliśmy jakoś przesadnie zadowoleni, no bo okoliczności całego meczu Pauli Kani były takie no dosyć smutne i dla zawodniczki, i myślę, że dla jej najbliższych, i dla wielu kibiców, którzy tutaj za nią ściskali kciuki z fanklubem Agnieszki Radwańskiej na czele. Paula wyszła na mecz z francuską Tessą Andrą Jaffi-Trimo, no taka, powiedziałbym, dosyć pesymistyczna i, i nie chodziło tutaj pewnie o wiarę, tylko o to wszystko, co działo się w poprzednich godzinach, co działo się wczoraj w godzinach wieczornych. No jakiś prawdopodobnie tajemniczy wirus się przypałętał, jakieś problemy, zdaje się, żołądkowe i po prostu widać było od pierwszej piłki tego meczu, że Polka gdzieś tam z tyłu głowy ma świadomość tego, że to nie jest dobry dzień do rywalizacji sportowej. Z niezłą zawodniczką, myślę, że tak jak powiedziałem w naszym wstępie, z zawodniczką, która byłaby w zasięgu Pauli, gdyby ta była na, na sto procent dysponowana i sprawna. No w zasadzie to, to jest mecz, który szybko wyrzucimy z pamięci, bo nie działo się nic dobrego. jeden do sześciu, zero do trzech i Paula wściekła w wielu momentach, złamała rakietę, widać było, że ta frustracja tymi wszystkimi okolicznościami meczu narasta. Paula nie zdołała ukończyć tego spotkania, a to wszystko okazało się na tyle poważne, że wycofała się również z debla, gdzie z Kasią Piter była rozstawiona z numerem pierwszym. Rywalizowała również wspomniana Kasia Piter w, w pojedynku singlowym. Tutaj mamy drabinkę turniejową i tutaj to nazwisko Polki ostatecznie niestety nie trafi. Chinka Yuan była jej rywalką, ta, która wczoraj wyeliminowała Stefę Rogozińską-Dzik. No, liczyłem szczerze mówiąc na to, że, że tenis Kasi Piter wybroni się w starciu z taką nieregularną, trochę szaloną chińską armatą, natomiast było inaczej. Było kilka powrotów, było trochę walki, nawet w sytuacji beznadziejnej, co charakterystyczne akurat dla wielkiego charakteru Kasi. W drugim secie próbowała to wszystko wyciągnąć, no ale skończyło się zdecydowaną wygraną Chinki sześć do trzech w secie drugim, chociaż no, próbowała tego powrotu Polka. No i ten trzeci akcent, jedyny, który okazał się pozytywny i zwycięski, to singiel z udziałem Mai Chwalińskiej. Maja rywalizowała tutaj z zawodniczką, z którą już wcześniej grała. No i wiedzieliśmy, że Rosjanka Iwanienko nie zlekceważy Mai, bo już raz z nią przegrała, gdy Maja miała piętnaście lat. No ale to lekceważenie akurat nie było najważniejszym punktem tego meczu, bo po prostu Rosjanka wyszła skoncentrowana, natomiast Maja dzisiaj zagrała znakomity mecz. Popis sprawności, całe używania całej geometrii kortu, no to jest poezja tenisa. No, nie mówię, nie mówię tego tylko dlatego, że jesteśmy tej samej narodowości, natomiast wiele osób, myślę, będzie się jeszcze na świecie zachwycało sposobem gry, samym sposobem gry Mai Chwalińskiej, bo mm, ta skuteczność przy dropshotach, przy lobach, przy wolejach po prostu wyróżnia się z tłumu. Myślę, że nie tylko na poziomie turniejów, na których się w ostatnich tygodniach znajdowaliśmy. No dzisiaj Maja była okrutna dla przeciwniczki, sześć do trzech, sześć do jednego, nieco ponad godzinę gry i ona znajduje się tutaj w tej dolnej sekcji turniejowej drabinki. Spotka się z bardzo ciekawą rywalką, ale o tym, o tym powiemy sobie jutro w takim wprowadzeniu was w ten dzień ćwierćfinałów. Natomiast ta Gruzinka Gorgodze to jest zawodniczka szalona. Ona dzisiaj pokonała tutaj w bardzo trudnym, takim emocjonującym pojedynku Nastię Szoszynę na korcie centralnym. No to tak wygląda nasz raport dotyczący głównie oczywiście polskich zawodniczek. Tak wygląda drabinka turniejowa. Tutaj trafiła Włoszka Chiesa, która tylko osiem minut grała dziś z Juchaszową, a na sam dół Gruzinka Gorgodze, więc mamy osiem najlepszych tenisistek w W S G Open dwa tysiące dziewiętnaście, wśród nich jedną Polkę, Maję Chwalińską.